Testując Garmina Instinct porównywaliśmy jego wygląd do G-Shocka, charakterystycznej stylistyki, która jednoznacznie kojarzy się z zegarkami Casio. Pewnie nie wszyscy wiedzą, że G-Shock pośród dziesiątek wersji swojego kultowego modelu ma również wersje, które mają G P S, pomiar tętna i inne ciekawe funkcje zegarka sportowego. Przyjrzeliśmy się bliżej jednej z nich, a dokładniej wersji o przyjaznej nazwie G B D H dwa tysiące jeden A dziewięć E R. Zobaczcie, jakie ma funkcje, co potrafi i jak sprawuje się w bieganiu, pływaniu czy jeździe na rowerze. Witajcie na kanale Sportowe Testy. Zegarek do testów otrzymaliśmy od Time Trend, sieci salonów z szerokim wyborem zegarków na każdą okazję. Chcielibyśmy zacząć od wyglądu, ale to G-Shock i wygląda jak G-Shock. Ograniczmy się więc do kilku parametrów, które mogą być przydatne. Testowany przez nas model zadebiutował w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest dosyć sporym zegarkiem z relatywnie niewielkim ekranem o przekątnej jednego cala. Ekran jest monochromatycznym M I P-em. Dodatkowo dookoła ekranu mamy pierścień solarny. Zobaczcie, jak zegarek prezentuje się w porównaniu do zegarków innych marek. Faktycznie Instynkt, który widzicie po prawej stronie od G-Shocka, najbardziej nawiązuje do tej charakterystycznej linii. Pomimo swoich gabarytów G-Shock jest bardzo lekki, bo waży tylko sześćdziesiąt trzy gramy. Testowany przez nas zegarek charakteryzuje się intensywnym, czarno-zielonym kolorem z różowymi akcentami. Połączenie niecodzienne, ale kolory to rzecz gustu. Bardziej ciekawił nas materiał wykonania paska. Jest z biomasy, materiału, którego wcześniej nie znaliśmy. Jednak w codziennym użytkowaniu okazał się bardziej sztywny, mniej elastyczny, a co za tym idzie mniej wygodny niż paski silikonowe. Ciekawe są również przyciski, są dobrze ukryte w bezpiecznych zagłębieniach koperty. Same guziki mają fajną fakturę, taka chropowatość na wzór odcisku palca, co powoduje, że nie ślizgają się i są dobrze wyczuwalne. Przejdźmy teraz do wnętrza. Co skrywa wnętrze zegarka? Całkiem sporo, bo mamy dwustumetrową wodoodporność pozwalającą z zegarkiem nurkować. Mamy multi-G N S S z podwójną częstotliwością. Mamy też optyczny pomiar tętna, cyfrowy kompas, wysokościomierz, wzrost wysokości, termometr czy krokomierz. Nie wszyscy pewnie wiedzą, że w tym zegarku funkcje treningowe i regeneracyjne są wspierane przez firmę Polar. Casio postawiło na współpracę z doświadczonym partnerem w tych kwestiach. Sprawdźmy, jak zegarek poradził sobie z pomiarem dystansu, tempa i trasy. Według specyfikacji model ten posiada dwuzakresowość i korzysta ze wszystkich pięciu systemów satelitarnych. Obecnie jest to standard na rynku i z takimi parametrami zegarki sprawują się naprawdę dobrze. W aplikacji jest możliwość ustawienia dokładności G P S w trzech wariantach: Long, Normal i High. Long oznacza moc G P S o najmniejszej dokładności, ale jest najmniej prądożerna. Wersja High to największa moc. Testy dokładności przeprowadziliśmy w wariancie High, czyli największej mocy. Warto pamiętać, że zmian tych wariantów nie dokonamy z poziomu zegarka. Zerknijmy teraz na mapę.
Na początku zegarek wystartował dobrze, nie odbiegał od prawdziwej trasy biegu na więcej niż dwa trzy metry. Na pierwszym zakręcie jest ok. Drugi prowadził w gęsty las i tu dość mocno pobłądził, nawet do kilkunastu metrów. Widać, że mimo najwyższych ustawień G P S zegarek nie korzysta w pełni z dwuzakresowości. Potwierdzał to również wskaźnik tempa w tym miejscu, ponieważ drastycznie wzrastało tempo biegu, mimo że biegłem ze stałą prędkością, co oznacza, że G P S nie wykrywał w tym miejscu sygnału. Z biegiem czasu i oddalaniem się od zalesionej trasy zegarek stabilizował odbiór i wskazywał lepsze wyniki. Pomijając jakieś delikatne odskocznie, trzymał się trasy prawidłowo. W miejscu najwyższej i najgęstszej zabudowy poradził sobie bardzo dobrze. Niestety na następnej prostej było już gorzej i zaliczył odchyły sięgające nawet dwudziestu metrów. Ostatni odcinek o dość otwartej przestrzeni odwzorował różnie. Początek był bardzo prawidłowy, ale końcówka biegu z niewiadomych przyczyn odskoczyła na dziesięć metrów i nie ustabilizowała się już do końca biegu. Dla porównania zrobiliśmy testy przy ustawieniach zegarka w wariancie normal. Żółta linia to bieg faktyczny, czerwona to wariant normal, niebieska wariant high. Linie na ogół są do siebie zbliżone, największa różnica jest na odcinku leśnym. Na początku oba pobłądziły mocno, ale wariant high szybciej ustabilizował sygnał i zbliżył się do biegu faktycznego, co jest mocno zauważalne. Następny kluczowy odcinek to wysoka zabudowa, gdzie również wariant high zdecydowanie lepiej sobie poradził. Co dziwne, na ostatniej prostej wariant normal górował, ale najprawdopodobniej to jednostkowa anomalia. Dla obu biegów wyliczyliśmy odchylenie standardowe, gdzie zrobiliśmy dwieście czterdzieści punktów pomiarowych. Bieg z ustawieniami G P S na normal miał sześć i cztery dziesiąte metra średniego odchylenia, a bieg z opcją high o metr lepiej, czyli pięć i cztery dziesiąte metra. Wyniki są dobre, jednak szybkość reakcji zegarka na zmiany tempa biegu oraz gubienie sygnału w mocno zalesionym terenie jasno wskazuje, że zegarek nie korzysta z pełnej mocy swoich podzespołów nawet na maksymalnych ustawieniach. Testowany model został poddany testom nadgarstkowego pomiaru tętna. Standardowo testy wykonały dwie osoby o różnym wytrenowaniu i różnym tętnie maksymalnym. Sprawdzono zegarek w dwóch biegach interwałowych oraz biegach jednostajnych. Przeanalizujmy wykresy. Pierwszy bieg był jednostajny. Początek wypadł nawet lepiej niż zwykle, jednak dość szybko sygnał G P S zaczął odskakiwać i przeszacowywać tempo. Taka anomalia trwała około siedmiu minut. Później zegarek złapał rytm i wskazywał pomiary już dużo lepiej. W pozostałej części nie odbiegał bardziej niż jedno do dwóch uderzenia serca na minutę. Przez słaby początek średnia z zegarka była o trzy uderzenia wyższa niż sto pięćdziesiąt uderzeń wskazanych na pasie napiersiowym. Do dwóch uderzeń serca zegarek pokazał sześćdziesiąt pięć procent wszystkich pomiarów. W drugim biegu jednostajnym, wykonanym przez drugą osobę, zanotowaliśmy standardowe opóźnienie na początku biegu. Później się ustabilizowało. Sporadycznie zanotował jeszcze dwa małe odchylenia o cztery i sześć uderzeń. Następnie sytuacja się uspokoiła i już do końca biegu było wzorowo. Średnia na pasie to sto trzydzieści sześć, na zegarku sto trzydzieści pięć i pół. Dokładność do dwóch uderzeń tętna to aż dziewięćdziesiąt jeden procent.
Jak poradził sobie w interwałach? Pierwszy tester zanotował duże odchylenie w pierwszej fazie biegu, jeszcze przed rozpoczęciem interwału, co jest dość dziwne. Pierwszy, drugi i trzeci interwał pokazał prawidłowo. Przy czwartym coś poszło nie tak i chwilowo zanotował drastyczny, kilkusekundowy spadek. Końcówkę biegu zarejestrował prawidłowo. Dokładność do dwóch uderzeń tętna w tym biegu to czterdzieści sześć procent. Średnia z pasa to sto pięćdziesiąt osiem uderzeń, a z zegarka niecałe sto sześćdziesiąt. Drugi bieg interwałowy wypadł zdecydowanie lepiej. Od samego początku poprzez wszystkie interwały nie ma się do czego przyczepić. Średnia wyliczona idealnie sto czterdzieści cztery uderzenia tętna na minutę. Dokładność do dwóch uderzeń tętna na poziomie osiemdziesięciu pięciu procent. Podsumowując dokładność pomiarów, należy zauważyć, że zegarek zazwyczaj wymaga kilka minut biegu, aby pomiary się ustabilizowały i wskazywały wyniki precyzyjnie. Te początkowe odchylenia potrafią być dość spore, ale gdy zegarek się ustabilizuje, to mierzy tętno naprawdę precyzyjnie. Ze wszystkich biegów wyliczyliśmy wskaźnik na poziomie siedem i pół w naszej dziesięciostopniowej skali. Sprawdziliśmy też przydatność G-Shocka podczas jazdy na rowerze. Umieściłem go na kierownicy, żeby mieć podgląd danych w trakcie jazdy. Tracimy w ten sposób możliwość pomiaru tętna, bo ten model nie obsługuje zewnętrznych czujników. Mamy jednak cały czas wgląd w dane. Na kilku ekranach możemy monitorować dystans, czas, prędkość, ale również nachylenie terenu w górę i w dół czy wysokość. Wszystkie te parametry są całkiem dobrze widoczne jak na taki niewielki ekran i relatywnie małą czcionkę. Co do poprawności wskazań, to jest dobrze. Zegarek reagował szybko na zmiany prędkości i pokazywał analogiczne wartości jak komputer rowerowy od Garmina. Dystans też zmierzył tak jak licznik Garmina. To pokazuje, że G-Shock jest całkiem dobrym kompanem na wycieczki rowerowe. G-Shock ma też profil pływanie na basenie. Możemy w nim ustawić długość basenu, to jest dwadzieścia pięć lub pięćdziesiąt metrów lub yardów. Domyślnie mamy dwa ekrany z pomiarem dystansu, czasem, licznikiem kalorii i godziną z czasem odcinka. Przez aplikację w telefonie możemy też modyfikować ekrany danych i dostosowywać do swoich potrzeb. W samej aplikacji po pływaniu mamy też więcej danych niż w zegarku, bo jest wskaźnik Swolf, rozpoznawanie stylu, jakim pływaliśmy, czy liczba uderzeń, jakie zrobiliśmy rękami. Co ważne, według producenta zegarek mierzy tętno podczas pływania, ale w żaden sposób nie udało nam się tego uruchomić podczas testu. Nie mogliśmy zatem zweryfikować go pod kątem dokładności pomiaru H R. Okej, to jak to działa w rzeczywistości? W skrócie mówiąc, nie jest to super precyzyjny pomiar, głównie ze względu na szybkość działania żyroskopu przy pomiarze dystansu. Nie działa to płynnie. Jeżeli przepłyniemy długość i się zatrzymamy, zegarek po około dwóch do trzech sekundach zliczy nam tą długość. Jeśli jednak zrobimy płynny nawrót i od razu rozpoczniemy kolejną długość, niestety zegarek tego nie zanotuje. Kiedy płynąłem cztery długości z nawrotem po każdej i zatrzymałem się dopiero po stu metrach, zegarek zliczył to tylko jako długość dwudziestu pięciu metrów.
Z rozpoznawaniem stylu radził sobie nieźle, ale pod warunkiem, że długości były zaznaczone. W aplikacji w podsumowaniu treningu pojawiają się też dane dotyczące każdego stylu, jaki jest dostępny, czy nim pływaliśmy, czy też nie pływaliśmy i wtedy są zera. W takiej sytuacji powinny znikać i być widoczne tylko te, które wykorzystaliśmy. Wymaga to dopracowania. Mamy więc profil pływanie, który ma spore ograniczenia. Będzie wystarczający dla osób pływających okazjonalnie, bez wygórowanych potrzeb. Pozostali na pewno poczują niedosyt. Byliśmy bardzo ciekawi baterii w tym zegarku, jak również jego ładowania solarnego. Niestety wskaźnik baterii nie pokazuje wartości procentowych, a posiada tylko kilka grafik, które informują nas o jej poziomie. Wskaźnik pokazuje poziomy high, low oraz do pięciu kresek naładowania. Bardzo ciężko było nam stwierdzić ubytek baterii po godzinnym treningu G P S czy naładowania solarnego po ekspozycji na słońcu. Zauważyliśmy z pewnością, że sam zegarek bez funkcji smart i pomiarów tętna praktycznie tej baterii nie zużywa i może działać bardzo długo. Jednak gdy testowaliśmy go intensywnie, czyli wykonaliśmy sześć godzinnych biegów z G P S, a na co dzień mierzyliśmy tętno całodobowo, bateria starczała na około dwa tygodnie. Sama aplikacja jest dość oryginalna. Już sama ikona pokazuje, że Casio ma swój unikalny styl, z którego nie zamierza rezygnować. Co więcej, robi z tego swój atrybut, co mi się osobiście podoba. Aplikacja wewnątrz również nie jest klasyczna. Pierwszy ekran to coś na wzór strony internetowej ze skrótami, między innymi do sklepu, serwisu czy Instagrama. Dopiero ikony poniżej kierują nas do ustawień zegarka i listy wykonanych ćwiczeń. I te dwie sekcje są już bardziej klasyczne. Zwłaszcza sekcja My Page mnie zaskoczyła. Tam jest wszystko czytelne, klasyczne, a wykresy i mapy responsywne. Co jeszcze nas pozytywnie i negatywnie zaskoczyło w tym zegarku? Plusy. Zegarek wyglądem i wytrzymałością jest skierowany dla prawdziwych twardzieli. Nie musimy go zdejmować do żadnej pracy fizycznej. Współpraca z firmą Polar, analiza jakości regeneracji organizmu na podstawie snu, tak zwany nightly recharge, czy obciążenie cardio. dwieście metrów to jest więcej niż w większości z nas kiedykolwiek będzie potrzebne. Taka wartość jest unikalna w świecie sportowych zegarków. Bardzo wytrzymały pasek. Dla niektórych to może być wada, ponieważ w dotyku jest mocno plastikowy i może być niewygodny. Ale to jest zegarek twardy, odporny i taki też jest pasek, czyli o zwiększonej wytrzymałości. Zegarek szybko i sprawnie łączył się z aplikacją. Nie mieliśmy żadnych problemów z integracją danych. Po zakończeniu aktywności zegarek zapisywał ją bardzo szybko. Było to nieco zaskakujące, ponieważ niektóre starsze zegarki typowo sportowe czasem zapisywały aktywność dobre kilkanaście sekund. Minusy. Dość długie łapanie sygnału G P S. Na ogół trwa to około jednej do dwóch minut i ten czas się nie skraca, gdy biegamy regularnie w tym samym miejscu. Zegarek nie korzysta w pełni z możliwości hardware'u odbiornika G P S. Z pewnością to świadoma polityka Casio, albo ze względu na baterię, albo uznali, że użytkownicy G-Shocka nie będą potrzebowali aż tak dokładnych pomiarów. Z pewnością potencjał jest, aby w kolejnych modelach te elementy ulepszyć. Przyciski. Z jednej strony plus, że są schowane głęboko, przez co są odpowiednio zabezpieczone.
Z drugiej strony po kilkunastu minutach klikania da się odczuć zmęczenie palców. Brak eksportu aktywności do plików G P X, T C X czy C S V. Dopiero eksport do Stravy umożliwia ich pobranie. Możliwość ustawienia własnych ekranów jest dość ograniczona. Mamy na ogół dwa trzy zdefiniowane ekrany przez Casio, które możemy włączyć lub wyłączyć, oraz trzy ekrany, które możemy sami zdefiniować. Każdy ekran może posiadać trzy wartości. Dla użytkowników oczekujących większej elastyczności w dostosowywaniu interfejsu może to być pewne ograniczenie. Podsumowując, G-Shock G B D H dwa tysiące jest typowym zegarkiem sportowym, ale mamy wrażenie, że to nie jest jego główne przeznaczenie. To cały czas przede wszystkim G-Shock, zegarek o charakterystycznym stylu, legendarnej wytrzymałości i pancernej konstrukcji. To zegarek, z którym na ręce nie musimy się bać ciężkiej pracy, nie musimy kupować na niego ochronnych szkiełek czy silikonów na bezel. To zegarek, który ma wodoodporność wyższą niż większość dostępnych na rynku zegarków. To zegarek, który nie wymaga częstego ładowania, a przy okazji ma kilka funkcji, które pozwolą nam zarejestrować bieg, jazdę na rowerze i inne aktywności. W wymiarze podstawowym, bez udziwnień, miliona funkcji i profili sportowych. Może z nie najwyższą dokładnością, ale też nie każdy jej potrzebuje. I to zegarek dla takich osób, fanów stylistyki G-Shock, chcących nieco więcej funkcji. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o takim zegarku. Jeśli jesteście fanami tej marki, napiszcie, jak wy odbieracie to połączenie klasyki G-Shock ze światem sportowym.